Jacek Czekalski, dobry wieczór, witam Państwa i zapraszam na temat życia. Witam w redakcji Życia Pabianic naszego dzisiejszego gościa, Tomasz „Oley” Olejnik. Proletaryat chyba nikomu nie trzeba w tym mieście ani w Polsce przedstawiać.
Witam, witam serdecznie.
Zanim przejdziemy do tego, co dziś najważniejsze, czyli zbliżającej się wielkimi krokami waszej nowej płyty, musimy coś wyjaśnić, bo kiedy we wrześniu ogłaszałeś, że cię wsadzili na kwarantannę i nie zagracie koncertów w Dukli bodajże, wystąpiłeś w pomarańczowej koszulce, logo kojarzące się z ratownikami, pozdrowiłeś pomarańczową służbę medyczną i ludzie pytają, co ty masz wspólnego ze służbą zdrowia.
Tak. <laughs> Faktem jest, że posiadam pełne umundurowanie bojowe, jeśli tak wyrażę, ratownika medycznego, natomiast ratownikiem nigdy nie byłem. Po pierwsze, nie mam takiej wiedzy i takiego przeszkolenia, także ratownikiem nigdy nie byłem, ale miałem okazję pracować w NPL-u, czyli w nocnej pomocy medycznej. Miałem okazję pracować jako sanitariusz, który znosi i wnosi pacjentów częstokroć <laughs> na czwarte piętro.
Ciężka robota.
Okazało się, że mój kręgosłup no, nie wytrzymuje już takich obciążeń, pomimo to, że wydawać by się mogło, że jestem solidnym facetem, tak przynajmniej można by sądzić, ale to jest tak naprawdę dla ludzi, którzy nie zdają sobie sprawy z tego, na czym polega praca sanitariuszy, na czym polega praca ratowników,
No to jest bardzo ciężka robota. To
to nie jest robota dla byle kogo. Tutaj rzeczywiście tężyzna fizyczna, hart ducha i kilka jeszcze innych czynników, których nie jestem w stanie tu wymienić. Przede wszystkim wiedza warunkuje do tego, żeby pracować naprawdę w ciężkich warunkach, czasami w bardzo trudnych okolicznościach, spotykając się z agresją pacjentów, częstokroć będących pod wpływem środków nazywanych ogólnie jako
różnych. Odurzające.
odurzające, tak.
Okej, ale byli też tacy pacjenci, którzy mówili, o kurczę, olej, co ty tu robisz?
Przyznam się szczerze, że nie zdarzyła mi się taka sytuacja. Przeważnie to są ludzie starsi, niepełnosprawni, tudzież z brakiem kontaktu, także no, nie miałem akurat takich przypadków.
Mhm. Ciężka, ciężka robota, ale rozumiem, ona się zaczęła wcześniej niż pandemia, nie była pandemią i tym całym rokiem bez grania spowodowana. To dwa niezależne od siebie byty po prostu, tak?
Dwa niezależne byty, zbieg okoliczności, można by tak to określić. W każdym razie czas pandemii zastał mnie już w szpitalu jako regularnego, szeregowego pracownika. Chciałem przy okazji pozdrowić całą służbę pabianicką, medyczną i nie tylko.
bo ich wkład w dzieło walki z COVID-em jest absolutnie niepodważalny.
No tu ukłony, bo dobrą robotę faktycznie robicie. Dużo czasu minęło już od waszej, myślę, Proletaryatu ostatniej płyty, no ale tutaj dobre wieści. Ten czas pandemii trochę może wam pomógł też w nagrywaniu. Nie wiem, czy miał jakiś wpływ na to, że czasu więcej, ale w każdym razie płyta wielkimi krokami się do nas nowa zbliża.
Tak, pragnę poinformować wszystkich zainteresowanych, że w zasadzie jesteśmy na końcowym etapie, jeżeli chodzi o naszą najnowszą płytę. Mogę zdradzić nawet jej roboczy tytuł, który brzmi Po gorszej stronie.
O. I tak,
Temat wiele mówiący, natomiast myślę, że dla wtajemniczonych doskonale zrozumiały.
no ci, którzy Proletaryatu i twoich tekstów słuchają, gdzieś już mogą się czegoś spodziewać, co tam się znajdzie w warstwie tekstowej, a muzycznie, bo was tak nie da się wrzucić do jakiejś szufladki z konkretnym brzmieniem, bo te płyty jednak są od siebie mocno muzycznie różne. Czego się teraz mocniejsze brzmienie, troszeczkę łagodniejsze, jak to się będzie rozwijać i kształtować na płycie?
Jako twórcy ciężko mi mówić o swoim dziele. To po pierwsze. Ja sądzę, że to jest tak. Z każdą płytą nasza muzyka jest coraz bardziej dojrzała. To wynika po prostu z wieku, z nabytych umiejętności, z doświadczenia, z naszej wspólnej pracy nad muzyką, bo nad muzyką się pracuje. To nie jest tak, że przychodzi sobie coś tam do głowy i nie rodzi się od tak.
No to nie rodzi się od tak.
Jest to płyta nagrana z Witkiem Daraszkiewiczem, z gitarzystą, który już w tej chwili z nami nie gra. Natomiast walnie się przyczynił jako kompozytor do ogólnego kształtu muzycznego tej płyty. Płyta jest odzwierciedleniem tak naprawdę naszych 30-letnich doświadczeń i zaangażowania w muzykę. Moim zdaniem jest najbardziej dojrzała, jest wyrafinowana muzycznie. Myślę, że jest to najlepsza z naszych płyt, jakie kiedykolwiek nagraliśmy.
Czy to, co przeczytałem w jednym z wywiadów z tobą, tu nie zacytuję dosłownie, bo się niekoniecznie nadaje.
Nadaje.
Natomiast stwierdziłeś tam w tym wywiadzie, że ten power do tworzenia, power do koncertów to w tobie ciągle narasta i ciągle jest duży, bo ty ciągle chodzisz wkurzony po prostu na wszystko, co dookoła. To faktycznie tak funkcjonuje, że świat cię wkurza i stajesz się płodnym artystą przez to?
Jestem człowiekiem, tak mi się wydaje przynajmniej, wrażliwym. Jestem szczególnie uwrażliwiony na ludzką krzywdę, na niesprawiedliwość, na kłamstwo, na obłudę.
i na sposób, w jaki władza wykorzystuje naiwność ludzi.
A wykorzystuję.
A wykorzystuje, umówmy się, że każda władza, to trzeba podkreślić, każda władza ma na celu wykorzystywanie ludzi jako masy, z której czerpie się siłę, energię i pieniądze.
Ty z tą władzą, wy jako zespół mieliście w sumie od początku do czynienia, bo jeszcze jak zaczynaliście, to tam na Piotrkowskiej w Łodzi wam cenzura teksty kreśliła, co zresztą miałeś gdzieś, nie ma co ukrywać, bo chyba na koncertach nie bardzo brałeś sobie do serca te skreślone wersy.
Tak.
Ale to
Jak sobie nie brałem, to smutni panowie w Prochowcach potrafili wyłączać prąd.
zdarzało się, ale właśnie co ciekawe, to czasy słusznie minione i mogłoby się wydawać, że w dzisiejszych czasach jest inaczej, aż tu nagle okazuje się, że i w tych czasach się zdarza, że ktoś wam czegoś zabrania i na koncercie próbuje przeszkodzić.
Zdarzało się. Pamiętam taką sytuację sprzed bodajże 3 lat. Nie będę wymieniał miejscowości już w tej chwili, ani osób, które są za to odpowiedzialne, bo może nie czas i miejsce na to. Ale w trakcie koncertu przyszedł przedstawiciel władz miasta i powiedział, że musimy natychmiast skończyć koncert, po czym nam wyłączono prąd.
Ale uzasadnił, co było przyczyną, cóż go tak ubodło?
Polecenie burmistrza.
Ale to, że muzyka za ostra, że teksty za mocne, czy że nie wiadomo.
Szczegółów nie mieliśmy podane, natomiast rzeczywiście odłączono nam prąd i nie mogliśmy kontynuować koncertu.
Wspomnienia wróciły z wizyt na Piotrkowskiej.
Wspomnienia wróciły, okazuje się, że czas kołem się toczy.
Ja to pamiętam początki lat 90., bo to jakby wtedy zyskiwałem swoją taką świadomość muzyczną. Siostra zresztą z kuzynem mnie zarażali waszą muzyką między innymi. To jeśli gdzieś masz w pamięci jakiegoś młodego chłopaczka, co ze stówką starą, 100 złotówką biegał po autografy u was po domach, to byłem ja.
Aha.
Także kłaniam się i przepraszam, że zakłócałem mir domowy w tamtych czasach.
<coughs> Mir domowy. Nic nie szkodzi.
Te czasy covidowe to takie trudne czasy, zwłaszcza dla artystów, dla muzyków, którzy jednak, no mam wrażenie, czerpiecie energię przede wszystkim z kontaktu bezpośredniego z widzem, bo nagrać płytę to jest fajna sprawa, ale fajniej wystąpić przed publiką. A tego wam chyba trochę zabrakło w tym minionym roku. Czy coś się szykuje, jakieś zmiany na ten rok?
No, umówmy się tak, taki zespół jak nasz, który zawsze gra na 100%, zawsze, zawsze wylewa z siebie wiadrami pot. Ja potrafię zrzucić 3 kg w trakcie koncertu.
To chyba muszę zacząć grać muzykę.
Także to nie są żarty, bo to jest ostry naprawdę trening. Natomiast wkład sił i emocji w trakcie koncertu jest wynagradzany poprzez energię, którą się otrzymuje ze strony publiczności. To jest niesamowite zjawisko i taka energia rzeczywiście istnieje. Im bardziej zespół daje z siebie czadu na scenie, tym bardziej publiczność odwzajemnia ten czad z sali.
A to, co mi się zawsze podobało na waszych koncertach, kiedy na nie z przyjemnością zresztą zaglądałem, to że nie byli tam tylko ci ludzie, którzy chodzili na te wasze koncerty na początku, gdzieś w tych latach 90., kiedy był boom na proletaryat. Oni owszem też, ci 40-50-latkowie gdzieś tam pod sceną, może tam trochę dalej od tej sceny stoją. Natomiast przed sceną młodsze pokolenie, łączycie te pokolenia po prostu. To też fajne i dużo mówi o tym, co tworzycie.
Miałem okazję rozmawiać kiedyś z naszym fanem, który był na koncercie ze swoim synem i ze swoją wnuczką. Także wnuczka była nastolatką.
Czyli to przechodzi z pokolenia na pokolenie, po prostu rodzice dzieciom, dzieci swoim dzieciom. Może tak już się zdarza faktycznie.
Trzy pokolenia na koncercie.
No. A ile teraz jeszcze jest rockmana w rockmanie? Tak zapytam, no bo myśląc o muzykach, zwłaszcza grających taką muzykę, to człowiek od razu ma wyobraźnię, co tam się po koncertach nie dzieje, a wy teraz jesteście ustatkowani panowie z rodzinami, z jakąś też pracą poza tym. Nie pytamy o to, rozumiem?
I niech ta wersja będzie wersją oficjalną.
Bo <laughs> tak zostanie. Kończymy koncert i jedziemy grzecznie do domu. Tak to teraz wygląda.
Oczywiście, że tak, tak.
A powiedz mi, bo też w jednym z wywiadów mówiłeś, że to, że zmienił się mocno rynek, jeżeli chodzi o rozgłośnie radiowe, bo dzisiaj w komercyjnym radiu no, nie uraczysz takiej muzyki jak wasza. To wyglądało w latach 90. zgoła inaczej. Dziś no, może się komuś podobać, może nie, ale grana jest zupełnie inna muzyka. Ty powiedziałeś w jednym z wywiadów, że to wynika z obaw, że taka muzyka jak wasza, to młodzież trochę podburza do tego, żeby buntowali się na to, co ich spotyka w życiu. Czy to jest faktycznie twoim zdaniem przyczyna tego, że
No, myślę, że po części sam sobie odpowiedziałeś na to pytanie, bo rzeczywiście tak jest, że przykład Trójki i Kazika jakby tutaj jest najbardziej świętej pamięci Trójki, najbardziej dobitnym przykładem, w jaki sposób w tej chwili się traktuje pewne hasła, które są,
świętej pamięci trójki, można by powiedzieć. Nieprzyjazne.
no nazwijmy to niepopularne. O, niepopularne, żeby użyć takiego eufemizmu.
Tak, w niektórych kręgach.
Po drugie, muzyka rockowa stała się muzyką niszową w tej chwili i tak naprawdę całą politykę, jeżeli chodzi o artystyczną stronę radia, Cała polityka jest kreowana w taki sposób, że ma docierać do jak najszerszej rzeszy słuchaczy, który ma przede wszystkim nie przeszkadzać w pracy. Tak kiedyś usłyszałem taką opinię.
Ma się sączyć i nie wzbudzać myślenia po prostu.
Dokładnie. Poza tym wiem też z pewnych źródeł, że na profil radia ma duży wpływ opinia reklamodawców, którzy wkładają tam swoje reklamy i za to płacą.
Skoro wspomniałeś już o programie trzecim Polskiego Radia, to wiem, że w tych dawniejszych czasach to było tak naprawdę jedno z niewielu źródeł, gdzie można było czerpać jakieś fajne muzyczne inspiracje z zagranicy. Ty też to zresztą robiłeś, o czym nieraz wspominałeś, to chyba musiało być bolesne dla ciebie to, co się z trójką wydarzyło.
Oczywiście, że tak.
Czy to już jednak taki czas, że radia się nie słucha, tylko odpalasz sobie płytę w aucie jadąc i tyle?
Ja myślę, że ci tacy podobni do mnie ludzie, którzy wychowali się tak naprawdę na Trójce, stamtąd uczyli się wrażliwości, jeżeli chodzi o muzykę, o jej najlepsze elementy, to trzeba od razu podkreślić, bo Trójka była formą selekcji.
No tam byle co nie trafiało. Przez długi czas.
Tam byle co nie trafiało, widzisz, no właśnie. Zresztą z telewizją w ówczesnym czasie też było podobnie. Byli tam ludzie, którzy dbali o to, żeby pokazywane tam były najlepsze filmy, a w radiu, żeby była puszczana najlepsza muzyka.
Troszkę się to pozmieniało.
To ona tworzyła naszą wrażliwość, naszą empatię i wiele, nawet sposób ubierania się, zwróć uwagę, sposób traktowania sztuki. Tam też promowano teksty, książki, autorów.
Aż tu nagle Kazik wziął, zaśpiewał i rozwalił trójkę, kurczę, no.
Aż to Kazik wziął i zaśpiewał. Miałkość, mierność, nijacyzm. To jest to, co dotyka w tej chwili mediów, które powinny kształtować.
Z trójki powstały dwa nowe byty, Radio 357, Radio Nowy Świat. Czy w którymś z nich odnalazłeś namiastkę tego, co miałeś w trójce, czy nie miałeś okazji słuchać jeszcze?
Nie miałem okazji słuchać, przyznam szczerze.
Okej, no to zostawmy i zrzućmy może zasłonę milczenia na program trzeci Polskiego Radia obecnie, bo to może nie ma co o tym faktycznie rozmawiać. Natomiast jeżeli chodzi o te stacje komercyjne, to najbardziej popularne w Polsce, z największą słuchalnością, no można tam usłyszeć różnych artystów, różnych wykonawców. Są też tacy, którzy no, robią teraz w Polsce dużą karierę. Mam tu na myśli chociażby Brodka Zalewskiego, Podsiadłe. Czy to są artyści, którzy w twoje gusta trafiają, czy raczej nie jest to twoja bajka?
Nie wszystko, nie zawsze, natomiast słucham, owszem.
Część rzeczy mi się podoba i część rzeczy mi się nawet bardzo podoba, bo ja zwracam oprócz tego uwagę na jakość produkcji dźwiękowej, na pracę w studiu, na te wszystkie elementy i parametry, które niekoniecznie są.
Nie każdy słuchacz wyłapie, no.
Nie każdy słuchacz wyłapie. Jestem w stanie odróżnić. Jestem audiofilem, w związku z tym mam.
Ale masz złote kable też w sprzęcie podpięte, żeby...
Ze srebrem mam.
Ze srebrem.
I z węglem.
Okej, czyli tę półeczkę jedną niżej, dobra. Ale zwracasz też uwagę jako...
Złoto nie jest dobrym przewodnikiem, aż tak bardzo, jakby się mogło wydać.
Ja mam zwykłe, to wiesz, to nawet nie poruszam tematu, bo nie wiem o czym mówię.
Aha, no tak.
Czy zwracasz też jako autor tekstów uwagę na to, co się śpiewa i co o tym sądzisz?
Tak. Niektóre teksty są bardzo dobre, na przykład Zaleski ma świetne teksty. Nie wiem dokładnie, czy on sam je pisze, czy jest ktoś, kto mu w tym pomaga, czy wręcz ktoś, kto dla niego pisze. Zdarzają się takie perełki. Ja jestem akurat bardzo wrażliwy na pewne kompilacje słów, które tworzą zdania nieproste czasem, a im bardziej krzywe, tym akurat w moim przypadku bardziej mnie to cieszy, ponieważ jest tam gdzieś głębiej ukryty kontekst i akurat to mnie ciekawi, to mnie interesuje i to mnie kręci.
Ale dużo też jest niestety takich piosenek, które nie wiadomo o czym są, kurczę.
Jaki kraj, tacy artyści?
No teraz promowane są piosenki, że tak powiem, o tekstach mocno wątpliwych. Zwłaszcza w publicznych mediach są promowane i nie wskazujmy może tutaj konkretnych nazwisk.
Konkretnych odpowiedzialnych. O, może w ten sposób.
A poziom polskiego rocka jak oceniasz na dziś? W jakiej jest formie?
Powiem tak. Ostatnimi czasy, mam tu na uwadze lata 5-6 lat do tyłu, miałem okazję uczestniczyć w jury wielu przeglądów, wielu festiwali, na których mnie zapraszano jako jurora. I powiem tak, jest mnóstwo, mnóstwo ludzi młodych z olbrzymim potencjałem. Niestety nie mają szans przebić się, oprócz internetu oczywiście, na tak zwany główny rynek, bo ten rynek główny nie istnieje. Rynek główny jest zawładnięty przez muzykę łatwą, prostą i przyjemną.
Taką, co na weselu człowiek i zaśpiewa, i potańczy, tak?
Otóż to właśnie.
Gdzie na weselu, powiedzmy, jest to w jakimś stopniu jeszcze uzasadnione, ale
Tak, i nawet powiem szczerze, że nawet jest zjadliwe.
wtedy tak,
Po przekroczeniu
progu.
pewnego progu nawet nie przeszkadza, powiem szczerze.
To prawda. Muzyka niestety bardzo często, o czym już też dzisiaj wspomnieliśmy, ociera się o politykę, może polityka bardziej o muzykę. Teraz wielu artystów ustawia sobie taką nakładkę na profilowym, że jestem artystą, nie celebrytą, a ma to też poniekąd trochę związek z polityką właśnie.
Bo jednym z punktów Nowego Ładu jest pomysł ustawy o artystach zawodowych. O to bym chciał cię najpierw zapytać, czy ktoś, kto ma o tym decydować, myślisz, że uzna cię za artystę, czy stwierdzi, że jednak się olej nie nadaje na takie miano, żeby uzyskać?
No i tu pojawia się pytanie. Tu się pojawia, tak jak kiedyś zacytuję film, komputer wypluł wielki znak zapytania.
Kto będzie decydował?
Nie wiem, powiem ci szczerze, jak będę potraktowany, czy
Ale to jest dobry pomysł w ogóle twoim zdaniem, żeby takie coś się działo?
w
To ma pomóc artystom, którzy nie radzą sobie finansowo, tak? No takie jest założenie.
jakimś sensie na pewno tak, ale biorąc pod uwagę przykład ostatniej akcji z pomocą finansową dla artystów, gdzie dotacje dostawiały firmy, które gdzieś tam w tym kluczu tych działalności, oprócz tego, że kładły kostkę brukową czy montowały więźby dachowe, tam znalazła się jakiś element związany z muzyką, co ich upoważniało do brania tego zasiłku pomocowego dla muzyków, co było kompletnym absurdem oczywiście, nikt tego nie weryfikował chyba dokładnie. Tak samo boję się, że w tej sytuacji może być podobnie.
Opłata reprograficzna, która istnieje od dłuższego czasu, czyli dopłacamy do różnych sprzętów, żeby te pieniądze, powiedzmy, zrekompensowały artystom to, co gdzieś tam pobierane jest na nasze dyski. To istnieje od dawna, trochę w archaicznej formie, bo tam jeszcze pamiętam jakieś chyba VHS-y w to wchodziły. Teraz to ma być rozszerzone na sprzęt jakby odpowiadający czasom współczesnym.
Tak.
No i tu niektórzy się oburzają. Dlaczego ja mam płacić więcej za tablet, żeby jakiś tam pan muzyk dostał z tego pieniądze? Jak ty na to patrzysz? Bo tutaj są różne głosy. Jedni uważają, że w porządku jest to jak najbardziej uzasadnione, no ale też czytając komentarze pod różnymi artykułami na ten temat, jest też duże grono ludzi wątpiących.
<clears throat> Tu dotykamy dosyć istotnego problemu związanego bardziej z naszą mentalnością chyba, niż z tak zwaną zasadnością przyznawania pomocy dla określonym grupom. Po polsku to znaczy ma być porówno.
Bardzo często tak to wygląda.
I ta świadomość, taka kułacka właściwie, ona pokutuje w nas jeszcze od czasów zamierzchłego komunizmu, gdzie wpajano nam wszystkim, że wszyscy mamy takie same żołądki. W związku z powyższym mamy dostawać wszyscy tak samo.
I tyle samo. Z karteczki.
Tak, oczywiście jest to absolutnym absurdem, ponieważ czym innym jest twórczość artystyczna, Twórczość związana z pracą umysłową stricte, a czym innym jest kopanie łopatą dołów. No umówmy się, że musimy te pewne rzeczy rozgraniczyć. No. Kierowca ciężarówki, ja go bardzo szanuję za jego pracę, tak samo tego, który kopie te doły, ale nie może aspirować sobie do tych samych profitów, co twórca wartości intelektualnej. To są dwie różne rzeczy. Natomiast problem polega na tym, że ludzie tego nie rozumieją. Dlatego chcą wszyscy mieć muzykę za darmo w internecie, wszyscy chcą mieć filmy za darmo w internecie. Ma być porówno przecież, nie?
Ale też trochę chyba, może się mylę, ale mam takie wrażenie, że te czasy, kiedy się, no mówiąc wprost, kradło, czyli gdzieś ktoś sobie znalazł i pobrał na dysk i słuchał lub oglądał, to w związku z, jakby z natężeniem tych różnych platform, na których możemy muzyki słuchać, filmów oglądać za względnie nieduże pieniądze, to piractwo chyba troszeczkę podumarło. Czy masz inne zdanie na ten temat?
Być może tak jest, natomiast kwestią odrębną jest to, czy te wszystkie platformy, które zajmują się sprzedawaniem, streamowaniem muzyki czy filmów, czy one płacą artystom.
To jest druga kwestia, no bo oni zarabiają na pewno, tak?
To jest. No i zarabiają na pewno.
I ile wy z tego macie? No ciekawe swoją drogą, ile was nakradli przez tych lat 30 ponad grania, to by się uzbierało trochę grosza, co?
Wiesz co, nikt nie jest w stanie tego tak naprawdę sprawdzić i ocenić w taki miarodajny, wiarygodny sposób.
No, kiedyś były czasy nawet takie niezachęcające kasety, jak się przegrywało, to nie było przyjemne. Zresztą mi kiedyś wciągnęło czwórkę, pamiętam waszą, to ja płakałem. Niemalże. No jednak płyty to jest dobra rzecz. Wracając właśnie a propos płyty, już na sam koniec do waszej płyty, czyli co, po wakacjach możemy gdzieś wypatrywać, szukać?
Mam taką nadzieję. To jest też kwestia naszych negocjacji z wydawcą naszym, który będzie tą płytę wydawał. Jaką filozofię i politykę promocyjną zastosuje w stosunku do tej właśnie płyty. Czasy są trudne. Nie możemy poprzeć w tej chwili, biorąc pod uwagę sytuację na świecie i w Polsce również, jakąś trasą koncertową konkretną, z konkretnymi datami, z konkretnymi miejscami.
To się nie da zaplanować, mówiąc krótko.
Tego się nie da w tej chwili zaplanować, dlatego no, czekamy na rozwój sytuacji. Płyta jest dobra, płyta jest mocna, płyta jest ciężka.
Ile utworów na niej znajdziemy?
9 utworów. O, każdy z nich jest solidny naprawdę.
9 utworów. No to czekamy w takim razie. Niech ten COVID odpuszcza, ruszajcie w trasę, promujcie płytę, a my będziemy chętnie słuchać i śpiewać i stare, i nowe kawałki. Ci nieco starsi gdzieś z tyłu, a młodzież zapraszamy pod scenę.
Zachęcam gorąco.
Tomasz Olej Olejnik, Proletaryat, był gościem Tematu Życia. Dzięki serdeczne.
Pozdrawiam.